Odcinku, widzowie, będziemy prankować moją nauczycielkę, od której dostałem jedynkę. A masz. Będę tutaj rzucać papierkami właśnie. Dobra, rzucam więcej. O nie. Co to za hak? Chwila. Chwila. O kurczę! <laughs> Nie wierzę, dobra. Dobra, dawać, rzucamy, rzucamy. Dobra. Yy, czemu to się zalało? Zalała się szkoła! O nie. Nie będzie zajęć czy co? Dobra. A nie, dobra. Dobra, dawać. Dawać, rzucamy jeszcze. O! Krzyknęła! O kurczę, dobra. To było mocne, ale dobra, ma. Dobra. To znowu hak, dobra. A! <laughs> Nie, no nie wytrzymam.
Sprawdźmy, jak dobrze znasz angielski. Jeśli odpowiesz na moje pytania prawidłowo.
Dobra, wyłączam. Dobra. Możemy... Sp- Nie. Dobra. Dobra, dawać. Dawać, rzucamy. Dobra. Dobra. Zaraz wypiję miksturę. I czemu ona się stała taka mała? <laughs> Mniejsza od uczniów, dobra. E, dobra, rzucam dalej. Dalej to rzucam, dobra. Krzyknęła znowu. Dobra. Dobra, dawać, rzucamy jeszcze. Tak. O nie, szkoła się zalała. O, dobrze. Ale widzowie, zróbmy tak, żeby, żeby, żeby nie miał reklam. Dobra. Dobra. Dobra, dalej rzucamy. Dobra. Jedna ton. Dobra. Dobra, rzucamy dalej. Szybko. Znowu hak. Dobra. O, nie wytrzymam, to śmiechy.
Sprawdźmy, jak dobrze znasz angielski. Jeśli odpowiesz na moje pytania prawidłowo.
No weź. Przecież włączyłem Wi-Fi, żeby nie było reklam. Dobra. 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 Wyszła.
Co to było? E, nieważne, dobra. Dawać! To za to, że dostałem jedynkę. E, duch? A! O, ale się wystraszyła. Dobra, dawać. To jest jej pasek wkurzenia, za chwilę dojdziemy do końca. Zdenerwowała się po prostu. Help me. Help me. Dobra, dawać. Dawać. Dobra. O nie, szkoła się zalała. Nie będzie zajęć czy co? Znowu się zdenerwowałam. Dobra. O dobra, możemy sobie to już kupić. Kaktusa. No dobra. Dobra, kupiłem sobie tego kaktusa. No i dobra. <laughs> Spadła. Dobra. Coś możemy sobie jeszcze kupić? Mogę sobie kupić takiego to peta oraz papierowy samolot. Dobra. Dobra. No, no i dobra. O nie, znowu szkoła się zalała. Przynajmniej kaktus będzie podlany i żabka szczęśliwa. Dobra. Ale ja nie jestem szczęśliwy. Dobra. Dobra, nie muszę nic kupować. Dawać. Papierowymi samolotami złom. Dobra. Piję misturę. Co teraz? O! <laughs> Balon się stary! <laughs> Ale to było dobre. Dobra, szybko rzucamy. Syknęła. Dawać! Dawać, dawać, widzowie. Dobra. Znowu hak. Dobra. <laughs> Papa nauczycielka, okej, z lekcji chyba, dobra. Dobra. Teraz sprawdźmy. Mogę sobie kupić jabłko. Jabłko, dobra. Dobra, teraz rzucam jabłko i mam teraz cztery punkty. Dobra. O kurczę. Ona wyszła. Krzyknęła, dobra. Dobra, i teraz znowu tutaj piszę, dobra. Dobra. Duch! Znowu. Wystraszyła się po raz kolejny. Dobra. Dobra, szybko rzucamy jej jabłkami. Znowu duch.
Ale oczy jej z orbit wyszły, no nie, dobra. Dobra, rzucamy! Rzucamy, dobra. Teraz chmura. Deszcz. <laughs> Woda się dostała, nie będzie zajęć. Dobra. Dobra, rzucamy tą. Dobra. Zdenerwowała się i help me. No nie. Ile jeszcze tego będzie? Dobra. Dobra, rzucamy. Rzucamy. Dawać. Dobra. Znowu chmura, dobra. Och. <laughs> Ja nie wytrzymam. Ale chwila. Mam już tyle pucharków. Mogę chyba sobie kupić taką oto myszkę. Dobra. Teraz dostaję sześć punktów za to. Płaczę. Dobra. Naprawdę dostaję sześć punktów. Dobra. Dobra. Znowu hak. Dobra. A, porwało. Porwało ją po raz kolejny. Dobra. Szybko. Szybko rzucamy. <clears throat> Znowu deszcz. Dobra. O, dobra, rzucam cały czas tutaj, dobra. Znowu płaczę. Dobra. Dawać, dawać. Dawać, rzucamy. Dobra. Piję miksturę. Dwa. Znowu balon. Aha. Dobra. Dobra, rzucamy. Rzucamy. Dobra. Znowu piję miksturę. Znowu balon, nie wierzę. O, dobra. Dobrze, to nie brakuje mi jeszcze parę tysięcy, ale dobra. Teraz mogę sobie kupić właśnie coś innego, na przykład jajko. Dobra. Dobra. Teraz rzucam jajkiem i zdobywam siedem punktów. Znowu spadło, nie wierzę. Dobra, dawaj. Rzucam jeszcze jajkami, dobra. Jeszcze pasek stworzymy. Duch. Tak. <laughs> Nie wytrzymam ze śmiechu. Dobra. Dobra, rzucamy. <clears throat> O, dobra. Dobra, dawać, dawać. No krzyknęła.
Dobra. Dobra, rzucamy. Rzucamy dalej. Dobra. Znowu dół. A, przestraszyła się, dobra. Dawać, dawać. Dawać, widzowie, rzucamy. Dobra. Dobra. I znowu mała się stała. Co jest? Dobra, dawać, rzucamy. Dobra. Wyszła. I znowu krzyknęła. No nie, dobra. Dobra, rzucamy. Dobra. Albo może sobie kupimy taki wiatrak. Dobra. Dobra. Teraz dostaję dziesięć punktów. Spadła, nie wierzę. O, za chwilę się zdenerwuje i wyjdzie. Dobra. Ale znowu chmura. <clears throat> Dobra. Dawać, dawać. Help me. Nie, dobra. Dobra, rzucamy. Rzucamy, dobra. Znowu deszcz. Nie wierzę. Dobra, rzucamy. Rzucamy. Rzucamy w to. Rzucamy w to, dobra. Dobra. Znowu deszcz. Dobra, poszła sobie chmura. Ej, dobra. Za chwilę się zdenerwuje i wyjdzie, dobra. Jedna tona. O kurczę. Szybko. Dobra. O, wzrósł pasek, dobra. Dobra, rzucamy. Rzucamy. Szybko, dobra. O. Pada deszcz, pada deszcz. <laughs> Dobra. Rzucamy, rzucamy. Dobra. Help me chyba, tak. Dobra. Rzucamy, dobra. Dobra. Znowu krzyknęła, no nie, dobra. Szybko, za chwilę, za chwilę będzie już cały pasek, dobra. E, jedna tona. <laughs> Dobra, rzucamy. Rzucamy, dobra. O, woda zalała wszystko.
O kurczę, Felek, dobra. Dobra, rzucamy, rzucamy. Rzucamy, szybko. Duch. <laughs> Nie wytrzymam uśmiechu. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Dawać. Dawać. Go E. Go A. Wyszła! Yes! Yes! Nowy nauczyciel. Ale jeżeli chcecie, żeby wyszło wszystko, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i widzimy się w następnym.